Cześć! Dziś zapraszam na film o takiej postarzanej zawieszce z aniołkiem. W pierwszej kolejności medalion pomalowałam podkładem, a następnie maluję na brązowo farbą akrylową. Ponieważ tłem dla mojego aniołka mają być złocenia, niezbędny jest klej do nich dedykowany. Nakładam go pędzelkiem, w tej chwili jest on biały, natomiast po wyschnięciu staje się przezroczysty, ale nie traci swojej lepkości. Klej wysechł, więc układam na nim arkusz szlak metalu, następnie dociskam mięciutkim pędzelkiem i omiatam wszystko to, co się nie przykleiło. Medalion ze złoceniem zabezpieczam lakierem na bazie rozpuszczalnika. Kiedy lakier jest już suchy, patynuję moje złoto, po to, aby nadać mu taki przyjemny, ciepły odcień. Czas na szablon. Zaczynam od spryskania go klejem tymczasowym. Pryskam z odległości około 15-20 cm. Ten klej sprawi, że szablon będzie się świetnie trzymał do medalionu, a farba nie podcieknie pod niego. Farbę nabieram gąbeczką. Gąbeczkę wypisuję gdzieś z boku i dopiero taką prawie suchą gąbeczką nanoszę farbę na medalion. Kiedy farba wyschnie, zabezpieczam pracę lakierem, już niekoniecznie takim na bazie rozpuszczalnika, może być zwykły, wodny. Aniołek to odlew gipsowy. Poza kadrem przemalowałam go lakierem po to, aby nie chłonął farb, które będę nakładała teraz. Maluję go na brązowo farbą akrylową. Podczas malowania złamało mi się skrzydełko, zupełnie się tym nie przejmuję, dokleję je później.
Do pomalowania ramki wybrałam dwa kolory, turkusowy i beżowy. Jednak kiedy skończyłam malować, uznałam, że ramka jest zbyt czysta i jasna, dlatego dołożyłam odrobinkę brązowej farby. Gdy farby już wyschły, przecieram brzegi rameczki świeczką. Później z tych miejsc będzie mi dużo łatwiej zetrzeć farbę, którą nałożę teraz. Wybrałam trzy odcienie brązu, nakładam je dość chaotycznie. Papierem ściernym przecieram rameczkę. W miejscach, gdzie była ona świeczkowana, farba schodzi praktycznie sama. Ramkę zabezpieczam lakierem. Klejem polimerowym przytwierdzam aniołka i jego złamane skrzydełko do medalionu. Aniołka postarzam za pomocą patyny. Niechcący postarzyłam go troszkę bardziej niż planowałam. Zapomniałam go polakierować, dlatego kiedy ścierałam nadmiar patyny z aniołka, starłam też farbę. W pierwszej chwili zaklęłam pod nosem, ale później uznałam, że w sumie efekt jest ciekawy, więc tak zostawiłam. Chwościk przymocuję, wklejając go między rameczkę a medalion. To jest bitum, czyli patyna w paście. Nakładam go dookoła aniołka i wewnątrz ramki. Brzegi medalionu i odciski akrylowe maluję tymi samymi kolorami, których używałam do pomalowania ramki. Odciski akrylowe przyklejam do rameczki przy pomocy kleju magicznego. Gotowa zawieszka wygląda tak. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do subskrybowania mojego kanału.